Szukajcie, a znajdziecie. To jest taki trik. Taki trik. <laughs> Ponieważ jest to zaproszenie do tej niezłomności w szukaniu. I jednocześnie w tej niezłomności szukaniu istnieje wielka szansa, że nagle w tym całym szukaniu porzucisz szukanie i właśnie odnajdziesz to, czego szukałeś, ponieważ to, czego szukasz, jest tobą. <laughs> I to jest taki piękny, piękny duchowy paradoks. A duchowość jest pełna paradoksów. Nie miej wątpliwości w to, kim jesteś. Nie szukaj umysłem, porzuć tą próbę znalezienia w umyśle i w głębi siebie, bez wątpliwości, ty wiesz, kim jesteś.